Dzień dobry, dzisiaj pokażę, jak korzystać z SalesPath. W pierwszej kolejności należy się zarejestrować. Możemy to zrobić, klejąc zarejestru się i wybierając pakiet, na przykład darmowy. W następnej kolejności logujemy się kontem Google, wybieramy swoje konto, a następnie przechodzimy do zakładki Brand Brief. W tym miejscu możemy stworzyć dokument dotyczący naszej firmy, o tym, czym się zajmuje, a dokładniej jakie są pożądane cechy podmiotu oraz niepożądane cechy podmiotu, którego poszukujemy jako naszego klienta, jaki jest rozmiar tej firmy. Możemy też wykluczyć konkretne firmy, na przykład te, u których już byliśmy, a także ustalić cenę kontrahentów. Dobrze, więc możemy to wszystko wypełnić manualnie lub też <clears throat> możemy wszystko wypełnić manualnie lub też skorzystać z automatu tutaj dostępnego. Wpisujemy stronę naszą internetową i klikamy generuj. W tym momencie należy chwilę odczekać, system sprawdza Państwa stronę internetową oraz wyszukuje na niej wszystkie potrzebne informacje. Następnie wypełnia wszystko, co uzna za. Następnie sam wypełnia pola w oparciu o otrzymaną wiedzę. Możemy również to edytować, na przykład dopisać przykładowo bez korporacji. Brief możemy oczywiście potem zobaczyć jeszcze raz, wchodząc w konkretny brief. I akurat mam wygenerowane dwa o takiej samej nazwie. Dobrze, i również możemy ten brief na przykład usunąć. Ja usunę ten kopię, a ten wyedytuję w ten sposób. Dobrze, i teraz jak rozpocząć to, co najważniejsze, czyli jak rozplanować nasze trasy. Wchodzimy w planer tras. <clears throat> Wchodzimy w planer tras i tutaj wybieramy typ klienta. W moim przypadku załóżmy, że jest to firma sprzedająca oprogramowanie dla stomatologów. Jako sprzedawca poszukuję po prostu gabinetów stomatologicznych. To jest ważne, aby pisać w tym miejscu bardzo konkretnie. To nie jest miejsce przeznaczone na szczegóły takie jak gabinety stomatologiczne zajmujące się usługami premium. System wykazałby wtedy oczywiście gabinety stomatologiczne. Pytanie, na ile byłyby to faktycznie gabinety stomatologiczne premium, a na ile takie rzeczy by wynikały na przykład wyłącznie z hipotetycznej wiedzy ze strony internetowej, tak?
Nie każdy salon, który jest premium, musi pisać w swojej nazwie, że jest premium. Dobrze, lokalizacja startowa. W tym miejscu zaznaczamy miejsce, z którego ma zacząć się nasza ścieżka. Można wpisać dokładny adres lub, tak jak ja preferuję, miasto. Dokładnie jego centrum, gdzie najwięcej znajduje się obiektów. W tym momencie automatycznie system będzie szukał od centrum miasta naszego planu na dany dzień. Wypełniamy jeszcze czas spotkania, 60 minut i podłączamy brief marki. Dobrze. I klikamy zaplanuj trasę. W tym momencie system dobiera kategorię wyszukiwania, sprawdza dokładnie, jakie obiekty znajdują się w naszej okolicy od punktu startowego. Przygotowuje na podstawie przygotowuje dane spośród wielu. System najpierw sprawdza okolice i stopniowo poszerza. System najpierw sprawdza najbliższą okolicę, a potem poszerza zasięg w zależności, czy znajdzie odpowiednią ilość kandydatów. Tutaj mamy naszych pierwszych kandydatów. Oni jeszcze nie są finalni. To dopiero pierwsze sprawdzenie. Eliminuję teraz słabsze wyniki oraz duplikaty. <clears throat> Jak widzimy, system działa bardzo szybko tutaj w zakresie znajdywania tej firmy, ponieważ jest to proste wyszukanie, nie wymaga ono dużo odrzuceń. Dla przykładu, jeżeli wpisalibyśmy producenci, to ta kategoria jest bardziej skomplikowana i zajmie ona więcej czasu niż znalezienie gabinetów stomatologicznych. I w tym momencie możemy też zobaczyć, że system sprawdza strony internetowe, które są dostępne danych obiektów. Sprawdza dokładnie, aby wiedzieć, czy na pewno jest to ten rodzaj firmy, jaką zakłada, czy się czymś nie różni oferta, czy pozna jakieś ciekawe szczegóły wynikające ze strony internetowej. <clears throat> System w pierwszej kolejności oczywiście wybiera te gabinety, które mają najlepsze oceny w internecie dostępne. Dobrze, i teraz widzimy naszą wyznaczoną trasę. Automatycznie link do nawigacji zostanie wysłany na nasz e-mail i to ona jest tak naprawdę najlepszym punktem tutaj startowym. Tutaj jest tylko taki wstępny podgląd. Dobrze, więc przejdźmy do maila. Tak to wygląda na mailu. Mamy dokładną listę punktów i wystarczy, że klikniemy nawiguj i odpali nam nawigację do danego punktu.
I tak naprawdę to jest tyle, to jest najważniejsza rzecz tutaj naszego systemu. W bezpłatnym planie dostępne są dwie trasy. W wersji Pro jest ich aż 31. W wersji Pro jest ich aż 31, a w wersji Business jest ich aż 200. Dziękuję bardzo za obejrzenie i zachęcam do korzystania z naszego systemu. Dobrego dnia.